Dlaczego tatuaż? Co pan sądzi o tatuażach?
To jest bardzo taka osobista sprawa, jeśli chodzi o tatuaże. Ja sobie wytatuowałem, jak z córką jestem nad wodą i to jest taka pamiątka dla mnie na całe życie.
Planuje pan kolejne?
No, planowałem całą rękę sobie tu wytatuować, ale na razie nie ma czasu i to też trochę kosztuje, a nie jest to jakoś specjalnie bardzo potrzebne.
Każdy ma osobisty wybór. Ja osobiście nie chcę mieć tatuażu.
A dlaczego?
No bo to jest szkodliwe dla zdrowia.
Tak, mam. No, sądzę, że w porządku, nie? Tam starsi ludzie pewnie na to narzekają, no ale my młodzi robimy, nie? Każdy tatuaż coś tam pewnie znaczy, nie?
Pan się długo zastanawiał, żeby zrobić sobie to, co ma pan tutaj na ręce?
No, w wieku 24 lat dopiero zrobiłem, także niedawno.
Oj, to jest rzecz zbędna, nie podoba mi się to w ogóle. Nie jestem zwolenniczką, jestem starej daty. Człowiek ma być człowiekiem, a nie robić z siebie małpy. Owszem, w jakimś niewidocznym miejscu mały, jakiś fajny, ale tak, to ohydnie wygląda. Dla mnie tatuaże to się wiążą z kryminalistami.
Jestem w trakcie usuwania. Nie mam nic do tego, każdy może robić, co chce ze sobą, więc...
No ale pani zdecydowała się usunąć. Najpierw zrobić, potem usunąć.
Tak, bo był źle wykonany po prostu. Byłam dużo młodsza i zrobiłam go w nieprofesjonalnym studio. No i <laughs> jest jak jest. Usunęłam go.
To jeszcze za młodych lat zrobiłem sobie i jedną rękę, drugą w sumie i na razie no nie myślałem jeszcze, myślałem na nodze, ale nic do tego nie mam, no podoba mi się, zobacz.